Witam, tu XotreX, gram w Minecrafta. Odcinek drugi. Kiperku, przywitaj się. No niestety nas olał. I więc właśnie zmieniłem chatkę, ponieważ miałem drobne incydenty w nocy. Ponieważ nie miałem jak zasnąć, a już mam łóżeczko. I bawiłem... Bawiłem się z creeperami. Zaraz wam to pokażę, tylko się tu lekko boję wyjść. A domek mam pierwszy z brzegu. Więc wszędzie będzie blisko. Trzeba uważać, bo mnie tu pobiją. A może jednak nie? Tam jest. Chodź. Tak, pobijały się tutaj o, o kaktusy, więc trochę mamy łatwiej. Widocznie nie, nie aż tak. I hi, hi. Tam jeszcze jest jeden. Jak to, jak to niektórzy mówią, creepery ze mną jak śmietana. Tutaj widzę, że same creepery. Hmm, i tak, mój domek był... O, właśnie tam. Trochę mi tu wy wybuchnął creeper. Nieładnie z jego strony, no ale no cóż, no. No. Ponieważ w nocy po prostu wyszedłem, nie zauważyłem creepera, wyszedłem pozbierać nasionka. No i mi wybuchnął. Nie tyle, że w plecy, ale... Znaczy właśnie nie, nie w twarz, tylko w plecy. Coś tu zostawiłem? Nie. I tak, mam tutaj... Dobra. W dzisiejszym odcinku chciałbym pójść do takiej dziurki. Tak, dziury. Ciągle mówię dziura. Dziury, w której widzieliśmy... Yy, <laughs> widzieliśmy żelazo. To niech zostanie. To. A schodki nie. Dobra, więc idziemy. To było gdzieś tam. Potem tutaj jeszcze chodni chodniczek się zrobi i będzie fajnie. Yy. Aha, i jest wiadomość dnia. Wczoraj dodawając pierwszy odcinek, yy, YouTube walnął mi teksta. Gratulacje, możesz dodawać filmiki o długości więcej niż piętnaście minut. Zdjęli mi wreszcie limit. I chciałbym serwisowi bardzo, bardzo za to podziękować. Oczywiście widzom też, bo przecież bez was by mi go nie zdjęli. No, no po prostu dziękuję bardzo, no. Będę to, mam nadzieję, wykorzystywał. Może w tym odcinku nawet, nie wiem. Bo to za zależy, co będę jeszcze robił. Sam nie wiem, co będę robił. Tu jest ta dziura.
No. I jakoś tam się to wszystko... A tu woda jakaś leci. To jest wielka jaskinia, więc trzeba to wykorzystać. Mam tu jakąś łopatkę. Jak to się ktoś yy, śmiał w poprzednim odcinku łopatuncia. Tak jakoś mi się powiedziało. Nie wiem, sam tak jakoś. Hmm. Teraz trzeba jakoś tu. Tu. Nie tak. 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 Trzeba sobie jakoś radzić. To jest survival. Dobra. Wow! Widzę, tam się dzieje. Jest żelazo od cholery. Na czym mi bardzo oczywiście zależy. Żelazo jest bardzo przydatne. Tylko według mnie... Oj, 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 oj. Nie, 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 nie. Słyszę zombiaka. Zatkamy tą wodę. Tak nieładnie spadnąłem. Spodywnąłem, jak to niektórzy mówią. I kurde, według mnie jest taka, taki, taka jedna wada w żela, żelaza. Wada żelaza. Bo trzeba... Bo to jest kanion wielki. Yy... Wada jest taka, że trzeba go wypalać. A to wiadomo, nie wszyscy to pewnie lubią. Znaczy, znaczy, no na pewno ja tego nie lubię. Trzeba wypalać, nie wiadomo ile. Trochę tu się wkopałem. Mhm. Gdzie tak, żeby było łatwiej. Tutaj to. I niestety musimy iść jeszcze na górę, znaleźć węgiel. No bo jak tu do jaskini wejść bez węgla? Hu. Gdzie by tu węgiel znaleźć? Nie wiem. Szczerze. A nie chcę za bardzo zamulać, bo widzę jeszcze na to, że ten odcinek będzie nudniejszy niż tamten. A tamten nawet podobno mi wyszedł po komentarzach. Tak przypuszczam. A nie chciałbym tego spieprzyć już w drugim odcinku, ale pewnie to zrobię. Chociaż zrobię tak, za, yy, zatrzymam nagrywanie, poszukam jakiejś, nie wiem, fajnej górki lub fajnej, a może gdzieś się wkopię i poszukam węgla. Więc nie będę zamulał i do zobaczenia. Witam ponownie. Postanowiłem, ponieważ nie mogłem znaleźć, to postanowiłem wejść do tej jaskini.
I na ślepo szukać tutaj węgla. No jak nie znajdę, to najwyżej sobie już gdzieś pójdę. I poszukam już po nagrywaniu. Sam jakoś tak nie wiem. Tutaj. Fajnie tu jest nawet. Tylko trzeba uważać, bo coś mi tu jeszcze może wyskoczyć. Ja niezbyt coś widzę. Jeżeli wy nie widzicie, to bardzo przepraszam. Niestety tak już tutaj wyszło. O. Wody. Co to jest? Żelaz. Hmm. Tak, żeby mógł jakoś wrócić. No tutaj. No nie ma węgla? No to jest dziwne, no węgla nie ma. To nie tylko żelazo. O, ale tu pięknie. Aż bym już chciał położyć pochodnie. No nic, no. No to i kidzie tu. Tylko tu jeszcze wykopię. Kurde, ja sam ledwo widzę to, co, co wy tu teraz macie. Hmm. Dobra, to nie ma sensu. Ja tu pochodzę i jak znajdę trochę yy, no, węgla, to wznowię nagrywanie, więc znowu do zobaczenia. I witam ponownie. Znalazłem. Tak, znalazłem. Tylko troszkę się teraz boję po niego pójść. Yy, tutaj trzeba jakąś sobie trzasnąć dróżkę. Hmm, nie tutaj. O, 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 o! Zdzichu! Oj, Zdzichu. Żeś mnie wystrachał troszkę. Oj, nie rób tak, Zdzichu. O, jeszcze złoto. Tylko nie mam kilofa. No, złoto jest nieprzydatne. O, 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 o. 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 No i tu już normalnie można sobie wykopywać. Nikt mnie nie pobije. Chociaż te cztery na razie, tak.
Dobra. Cztery patyczki. Aha, no tak. Dobra. Mam pochodnie jak na razie. Co se będę życie utrudniać. Ale strasznie trudno było znaleźć. Musiałem iść troszkę kawałeczek. Mam nadzieję, że trafię do wyjścia. Yy, mam taki zdjęty limit, to tak mniej patrzę na stoper nawet. No od razu inaczej jak ma się pochodnie. No nie tak. A teraz mam pochodnie, to tutaj ten pokoik zostawię. I bym poszedł, wrócił się. O tu żelazo postawiałem. Mm-hmm. Czekaj, jakbym nazwał ten odcinek? Penetracja pierwszej dziury. O! I mam tytuł już. Penetracja pierwszej dziury. Eee, niektórzy mogą dziwnie to zinterpretować. Jak już wspominałem w poprzednim odcinku. Kto jak co interpretuje. A tutaj, to, to, tutaj przyszedłem stąd. Tak? O, creeper! Jesus. Zobaczyć creepera w jaskini. Bezcenne. Kurde, jak się mnożą. Jebutnie! O. O. <laughs> Poszła. Dobra. Ej, no was chyba coś boli, nie? Nie wybuchaj. Ja tu coś postawię może. Ale przed chwilą tutaj byłem. Nic się nie zespawniło. To nie jest normalne. Ja wiem, ten odcinek trochę zamula, bo penetracja to jest takie nudne trochę. Następnym coś sobie zbudujemy. Yy, Między odcinkami, między drugim a trzecim odcinkiem coś pozbieram materiałów i coś zbudujemy. Nie wiem, czy będę przyspieszał, czy po prostu... Znaj z o, znajdźcie mi jakiś temat. Yy, jak wam się chce oczywiście. Żebym mógł yy, jakiś, o jakimś temacie mówić. O jakimś temacie mówić. Na jakiś temat mówić podczas budowania, tak żeby się nie nudziło.
Ja tam wybiorę jakiś fajny... Znaczy no, może nie będzie ich za dużo pewnie, bo kto mi tam ogląda? Mało osób mnie ogląda. Ale tak im dziękuję, że mnie oglądają. Dajcie jakiś temat. Podczas budowy będę sobie pieprzył o czymś. Wszyscy będą happy. Mam nadzieję. O nie, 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 nie. O Jezusie. Co to było? <laughs> O kurde. <laughs> Ja. Ale bym zrobił. Nie. Kurde. O krok od śmierci. Nowy serial animowany. XotreX z woli głównej. Jesus. No weź spadnij. Ile już mamy? trzynaście. Może nie będę jeszcze tak wykorzystywał tego. O kurde! Skąd on... Ja! No nie, no nie! No nie, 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 no nie. Ja! <laughs> Kurde! Dobra. <laughs> O w dupę. <laughs> Ja. Dobra. <laughs> Ja, ja się, ja się już będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja was nie podpuszczam, subskrybuję. Teraz spieprzam szukać moich itemów. Pa, pa.